Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj chciałabym powiedzieć nieco więcej o instrukcji obsługi życia, czyli o książce, którą tak naprawdę ja tak nazywam, a jest to Biblia. Dlaczego chcę mówić o Biblii? Dlatego, że często dostaję takie wiadomości prywatne, przede wszystkim na Instagramie, czasem zdarza się też na Facebooku, czasami w komentarzach na TikToku również, że ktoś mi mówi, że nie wie, jakie jest jego powołanie, że jak to odkryć, jak usłyszeć Pana Boga, jak dowiedzieć się, jaka jest wola Boża na moje życie. Albo ktoś na przykład komplementuje sposób, w jaki się modlę i pisze coś takiego, że chciałem się modlić tak jak ty, ale nie potrafię. Chciałbym być tak blisko Boga, ale nie potrafię. No i ja właśnie dzisiaj tym filmem chciałabym troszeczkę tak pokazać, że naprawdę nie jestem wyjątkową osobą, że nie jestem kimś super wybranym przez Boga. Jestem po prostu Bożym dzieckiem, tak samo jak i ty. Mamy tego samego tatę, czyli Boga Ojca. Jezus Chrystus jest naszym Zbawicielem, jest moim Zbawicielem. I pamiętam, że kiedy właśnie nastąpił taki moment przełomowy mojego życia, czyli kiedy ja zaczęłam się dowiadywać o tym, że Bóg umarł za mnie na krzyżu, no to zmówiłam taką modlitwę, która nazywa się modlitwą oddania życia Jezusowi. Jeśli nie wiesz, jak zmówić taką modlitwę, a chcesz oddać Jezusowi swoje życie, ale uwaga, to nie znaczy, że Bóg oczekuje od ciebie, żebyś już teraz za młodu umierał, tak jak ja kiedyś myślałam, tylko chodzi o to, że Pan Bóg pragnie mieć z człowiekiem bliską relację. I ta bliska relacja zakłada naszą ufność jako dzieci Boże. Wiemy, że mamy Ojca w niebie, że Jezus jest naszym Zbawicielem i że mamy przy sobie też Ducha Świętego, który działa w nas i poprzez nas, poprzez ludzi, których Pan Bóg gdzieś tam w naszym życiu umieszcza wokół nas, na naszej drodze. I wiemy, że Bóg po prostu chce wziąć stery naszego życia w swoje ręce po to, żebyśmy mogli wypełnić naszą misję życiową, nasze powołanie, to do czego On nas stworzył. I często te pytania, które się pojawiają właśnie o powołanie, o misję życiową, gdzie tak bardzo wiele osób pisze właśnie, ja nie wiem, czego chce ode mnie Bóg, ja nie wiem, o co mu chodzi, jak mam usłyszeć Jego głos, albo jak to jest, że słyszysz głos Boży. Uwaga, halo, ja nie jestem wyjątkową osobą. Naprawdę to podkreślam, nie jestem nikim takim, wiecie, wybranym przez Boga. Ja pamiętam taki moment, kiedy zaczęłam czytać Biblię, to już było jakiś czas temu, około 8 lat temu, i zaczęłam czytać od Starego Testamentu. I wiecie, te pierwsze kartki, to tam są takie bardzo rozległe opisy, na przykład opis świątyni. I jak ja to czytałam, to ja kompletnie nic z tego nie wiedziałam. I ja się zastanawiałam, no skoro to jest Słowo Boże, ja jestem dzieckiem Bożym, Bóg jest moim tatą, to czemu ja nie rozumiem nic z tego, co On do mnie mówi. Bo, uwaga, pierwsze źródło głosu Bożego to po prostu Biblia. Więc to nie jest tak, że ty musisz usiąść gdzieś tam w swoim pokoju na modlitwie i musisz w jakiś nadprzyrodzony, cudowny sposób usłyszeć Boży głos, Boże powołanie. Albo być może tak jak ja wcześniej naczytałeś się jakichś książek o świętych, o mistykach i myślisz sobie, dobra, to jak ja się będę teraz modlić, to Pan Bóg będzie do mnie przemawiał po prostu z jakiegoś krzaka płonącego, jak do człowieka w Biblii, albo będą się działy inne takie nadprzyrodzone, niesamowite rzeczy. A kiedy to się nie dzieje, kiedy nic nie czuję na tej modlitwie, nic, nie mam żadnych odczuć fizycznych, nie wiem, żadnej radości, pocieszenia, żadnych niesamowitych objawień, nie widzę aniołów, nie widzę otwartego nieba, nie spotykam Jezusa twarzą w twarz, no to znaczy, że po prostu albo Bóg mnie nie kocha, albo ja się zupełnie nie nadaję do tego, o czym mówią kapłani, o czym mówi Słowo Boże. To w ogóle nie jest tak. Pierwsze źródło tego, co Bóg chce mówić do ciebie i do każdego człowieka, to jest Biblia. Biblia, Pismo Święte. I co jest ważne? Bóg mówi bardzo konkretnie i bardzo wyraźnie. Tylko mogę powiedzieć to ze swojego doświadczenia. Nam się trochę chyba nie chce szukać tego naszego powołania. Chciałoby się, żeby to było bardzo proste, żeby to się podziało bardzo szybko i trochę tak, żeby Pan Bóg był jak kelner, żeby po prostu podszedł do naszego stolika i podał nam na tacy to, co dla nas ma, te wszystkie dary, te wszystkie łaski i dobroci. No byłoby super, ale tak nie jest z Panem Bogiem. Oczywiście Bóg często zsyła nam swoje błogosławieństwa, nawet kiedy my nic nie robimy w tym kierunku. Takie jest moje doświadczenie. I często, gdy gdzieś tam siedzę w moim pokoju na modlitwie, przeważnie na modlitwę wybieram sobie pory wieczorne, mam już ciszę, spokój, jestem w stanie się jeszcze bardziej tak wyciszyć, bo gdzieś tam wcisnę sobie w uszy słuchawki i nic mi nie przeszkadza. Komputer jest gdzieś tam z boku, telefon wyciszony i mogę modlić się i mogę skupiać moją uwagę na Panu Bogu. Otwieram Biblię i On do mnie mówi. I teraz tak, to jest właśnie to, że kiedy ja pragnę usłyszeć Boży głos, to to jest tak jak w zwykłej relacji. Chociaż relacja z Bogiem nie jest w żadnym stopniu zwykła, ale porównajmy sobie tą relację z Bogiem właśnie do relacji człowieka z człowiekiem. Kiedy z kimś się umawiasz na kawę, widzisz tego kogoś, spotykasz go twarzą w twarz i rozmawiacie. A raz ty coś mówisz, raz ta druga osoba coś mówi, raz ty słuchasz, raz ta druga osoba.
I z Panem Bogiem jest dokładnie tak samo. Nam się wydaje często, że spotkanie z Panem Bogiem zakłada monolog, nie dialog. Że my się pomodlimy i jest cisza. My się modlimy, bo jesteśmy w trudnej sytuacji, jesteśmy przy ścianie, jesteśmy po prostu przytłoczeni naszą sytuacją i jest cisza. Albo modlimy się, otwieramy Biblię i Bóg nam mówi o jakichś rzeczach, których kompletnie nie rozumiemy, na przykład właśnie o budowie świątyni, albo o jakichś dziwnych rzeczach, o zbroi Bożej, tak? I myślimy sobie, ale co to Panie Boże ma do rzeczy? I próbujemy jakoś po ludzku, tymi swoimi ludzkimi siłami jakoś to sobie dopasować do naszej sytuacji życiowej, do tego tematu, o który się modlimy, który jest dla nas ważny, istotny. I powiedzmy, że modlimy się o pracę, a Bóg nam daje fragment właśnie o budowie świątyni. I jest taka, wiecie, konsternacja, co to Panie Boże ma do rzeczy? Jak ja mam to rozumieć? O co tobie w ogóle chodzi? No i często na tej modlitwie nie dostajemy tej odpowiedzi. I jaki jest jakby skutek tego? Ja cały czas, uwaga, mówię z własnego doświadczenia. Te pierwsze momenty, kiedy stykasz się z Bogiem, ze Słowem Bożym, zaczynasz je czytać, to to jest taki totalny chaos, bo czytasz, nie wiesz, o co chodzi, masz zniechęcenie, frustrację, pojawiają się negatywne emocje. Jedyne, na co masz ochotę, to zamknąć tą książkę i po prostu iść do swojej roboty. Ale uwaga, to co jest ważne, Pan Bóg wysłuchuje wiernych. Co to znaczy? Jeśli Bóg w swoim słowie zachęca nas do wierności, to nie tylko zachęca nas do wierności w tym, by na przykład naśladować Go w czynach, naśladować Go w tym, jak On traktował człowieka, również człowieka, który na przykład nim gardził, który jemu nie wierzył. Zobaczmy na szacunek Boga, na to, jak grzeczne były Jego słowa. Oczywiście ja nie mówię o tych wszystkich sytuacjach, gdzie czasem Pan Bóg musiał z kimś wstrząsnąć jakimiś słowami, ale chodzi mi o takie naśladowanie Jezusa w dobru właśnie, w tym Jego dobru, w miłosierdziu, w tym, co On daje nam jako wytyczną do naszego życia, do naszej codzienności, aby to powielać, być podobnym do Niego w miłości i w miłosierdziu wobec innych ludzi. On nam daje konkretne wytyczne. I teraz tak, jeśli Bóg mi daje konkretne wytyczne, no to ja mogę z tego skorzystać lub nie. I mówię o wierności dlatego, że często, kiedy właśnie nie dostajemy tej odpowiedzi na modlitwę od razu, albo wtedy, kiedy się spodziewamy, albo wtedy, kiedy chcemy, taki trochę, wiecie, koncert życzeń, albo automat na życzenia, czyli wrzucam monetę i powinno wyjść coś słodkiego. No i z Panem Bogiem właśnie tak nie jest. My się modlimy, wrzucamy tą naszą, w cudzysłowie, monetę i nie ma nic. Albo jest coś, ale my tego kompletnie nie rozumiemy, jak to się ma do naszej sytuacji obecnej.
No i co wtedy? No jest ta frustracja i często po prostu to porzucamy. Stwierdzamy, a nie będę się modlić, bo Bóg nie chce do mnie nic powiedzieć. Albo ja nie jestem ważny dla Boga, albo nie, Bóg mnie nie słucha. Jak często, słuchajcie, dostaję takie komentarze, że ja się modlę, ale Bóg nic mi nie mówi. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Słuchajcie, to jest Słowo Boże. Biblia, to jest Słowo Boże. Wszystko, co tu jest napisane, 1429 stron, jest napisane do dziecka Bożego, do ciebie i do mnie. I jeśli powiesz mi, że siadasz na modlitwie, na przykład wieczorem, modlisz się chwilę do Pana Boga, otwierasz to słowo i potem je zamykasz i mówisz mi, że Bóg do ciebie nic nie powiedział, to to jest kompletna bzdura. Dlaczego? Dlatego, że musimy zauważyć, że wszystko, co jest tam napisane, jest Słowem Bożym. Jest Słowem Bożym do dziecka Bożego. To nie jest tak, że Biblia powstała od tak, żeby po prostu stała na półce i się kurzyła, jak to się dzieje u bardzo wielu osób. Ale Biblia to jest ta instrukcja obsługi życia, której powinniśmy, jako dzieci Boże, używać codziennie. Ja wiem, że ciężko się tego słucha, ponieważ to nie jest takie oczywiste i takie o wow, to będzie entuzjazm, otworzę sobie Słowo Boże, poczytam, dowiem się, co Bóg o mnie mówi. No nie, raczej myślimy o swoim życiu, o swojej codzienności, o czasie na przykład na rozrywkę, na relaks w takich kategoriach obejrzę Netflixa, albo pójdę na rower, albo pójdę ze znajomymi do kina. Tak chyba kojarzy nam się w pierwszej kolejności w naszej głowie przyjemność związana z wolnym czasem, a nie na czytaniu Słowa Bożego. No nie oszukujmy się, ale wracając do wierności. Pan Bóg oczekuje naszej wierności w tej codzienności, w tej, można powiedzieć, trochę monotonii, bo właśnie kiedy modlisz się i jest ta ściana, twoje możliwości się skończyły, nic się nie dzieje i ty czytasz jakiś fragment Słowa Bożego i kompletnie nie rozumiesz, co Pan Bóg do ciebie chciał powiedzieć, to twoim zadaniem jako dziecka Bożego, jako ten, który ma być wierny Panu Bogu, jest to, by następnego dnia znowu otworzyć Słowo Boże, znowu się pomodlić i znowu oczekiwać. Uwaga! I być gotowym jednocześnie na to, że Pan Bóg mi coś objawi i ja zrozumiem fragment, który czytam, On da mi zrozumienie przez działanie Ducha Świętego, ale może być też tak, że nie da. I co wtedy? Czy ja znowu mam się frustrować i rzucać wszystko w kąt i stwierdzać, Bóg mnie nie kocha, zostawiam to, mam to gdzieś? Nie. Twoim zadaniem jest być wiernym. Dlaczego? Dlatego, że Bóg nigdy nie zostawia człowieka wiernego bez zapłaty, bez nagrody. Czyli Jeśli ja się o coś staram i Bóg widzi te moje starania, widzi, że ja na przykład płacę jakąś cenę za to, żeby spędzić z Nim czas. Co to znaczy płacić cenę, żeby spędzić czas z Bogiem? To znaczy, że ja mogę sobie odmówić, na przykład mam jakąś określoną ilość czasu. Jestem w ciągu dnia w pracy. Potem mam powiedzmy kilka godzin wolnego i w tym czasie muszę się przygotować na nowy dzień pracy. Muszę zrobić na przykład zakupy, muszę zrobić jakieś posiłki, muszę zająć się rodziną. To są moje obowiązki, te, które powinny być wykonane w pierwszej kolejności. I powiedzmy, że zostaje mi godzina takiego nic nie robienia, którą ja mogę przeznaczyć na przykład na to, żeby mieć jakiś relaks, na to, żeby pooglądać sobie jakiś ulubiony serial, jeden odcinek, albo żeby sobie poczytać książkę ulubioną, albo żeby sobie, nie wiem, pomalować paznokcie, tak? Albo żeby pograć sobie w grę, gdzieś tam mówię o mężczyznach. I ceną, którą my możemy zapłacić, jest właśnie to, że ja świadomie podejmę decyzję, że ja dzisiaj rezygnuję z mojej przyjemności, mimo że jest tak cudowna, tak miła, mimo że tak na nią czekam cały dzień, właśnie po to, żeby pobyć na modlitwie z Bogiem. Żeby być może doświadczyć takiego momentu, że ja się będę modlić, modlić, produkować moimi słowami, będę wylewać moje serce przed Bogiem, będę czytać Słowo Boże i może się okazać, że ja nic nie zrozumiem tego wieczoru, bo Bóg będzie próbował moją wytrwałość. To, czy ja jestem wierna, czy ja zawalczę znowu i znowu i znowu wtedy, kiedy nic nie zrozumiałam z tej modlitwy, kiedy nie dostałam tej odpowiedzi, której oczekiwałam, albo kiedy wydawało mi się, że jest totalna cisza i posłucha na tej modlitwie. Nie wiem, ilu z Was tak ma. Myślę, że bardzo wielu z nas ma na modlitwie często taki stan, który ja nazywam posuchą, pustynią, kiedy czuję się po prostu jak skwarek, czyli modlę się, modlę, modlę i Pan Bóg mi mówi coś ze swojego słowa, ale ja kompletnie nie wiem, o co jemu chodzi. Mimo że ja się modlę i tylko po prostu czuję, że ja mam go trzymać za rękę, że mam go nie puszczać, mimo że jeszcze bardziej czuję się jak taka wysuszona skwarka. I wierzę, że Bóg chce, żebym jutro o tej samej porze znowu w wierności, mimo tego, że nie czułam się jakoś, wiecie, usatysfakcjonowana na tej modlitwie, to Bóg oczekuje, że ja znowu następnego dnia w tej mojej wierności stawię się na tą modlitwę. Czyli być może zapłacę jakąś cenę, czyli oddaję moją przyjemność, mój czas na przyjemność, na moją rozrywkę i idę, spędzam czas z Bogiem, wiedząc, że będę mogła czuć się znowu nieusatysfakcjonowana. W wielu historiach ludzi świętych czy mistyków czytałam o nocy ciemnej.
I to było właśnie to. Na przykład święta Matka Teresa, która w swoich listach do spowiednika, nie wiem czy jednego, czy kilku, już nie pamiętam, pisała, że przez 50 lat, mimo że w niego wierzyła, nie miała żadnego doświadczenia mistycznego, nic kompletnie. Ona nie czuła Boga absolutnie. Nic się u niej nie działo. Na pewno pragnęła. Z tych listów wynika, że pragnęła. Nic przez 50 lat. I wiesz, nie jesteś Matką Teresą, jesteś tam kimś innym, ale pamiętaj, że każdy z nas przechodzi przez jakąś próbę z Panem Bogiem. U jednego trwa krócej, u jednego dłużej. Pan Bóg zna nas najlepiej i On najlepiej wie, jak dopasować ten czas próby. Bo no, nie oszukujmy się, każdy z nas przez to przechodzi. Jakieś momenty, kiedy po prostu nie jesteś na górce, ale jesteś w dołku. I to dotyczy tego, że na przykład modlisz się, a tracisz pracę. Tracisz grunt pod nogami, tracisz poczucie bezpieczeństwa. Czy to nie jest czas próby i takiego sprawdzania twojego serca przez Pana Boga? Czy ty mimo wszystko, mimo tego, że znajdujesz się w braku, w miejscu posuchy, w miejscu pustyni, w miejscu tęsknoty, potrzeby i modlisz się na pewno usilnie o to wszystko, żeby Pan to pobłogosławił, żeby Ci dał na przykład nową pracę, nowe miejsce, nowe błogosławieństwo, bezpieczeństwo i stabilność finansową. Czy nie jest tak, że łatwiej jest w takim momencie zostawić Pana Boga, powiedzieć, Ty się mną kompletnie nie interesujesz, ja Cię zostawiam, ja wolę zrobić po swojemu, szukać jakichś swoich sposobów na moje zaspokojenie? Oczywiście, że jest łatwiej. Oczywiście, że jest łatwiej, ale zakładamy, że jesteśmy wierzący, więc nawet kiedy cioramy, przepraszam za wyrażenie, twarzą po ziemi, jest nam bardzo ciężko, to lepiej się czołgać w stronę Boga, niż biec w stronę piekła. Umówmy się. Bóg oczekuje naszej wierności. I teraz uwaga, ja wiem, że to, co teraz mówię, może być po prostu trudne do przyjęcia, ale pozytyw w tym jest taki, że nie ma opcji, żeby Bóg nie wynagrodził człowieka, który szuka Jego usilnie całym sercem. Nie ma opcji, żeby Bóg nie wynagrodził swojego dziecka, które właśnie płaci cenę, czyli rezygnuje z jakiejś swojej przyjemności po to, żeby spędzić czas z Bogiem. Kiedy inni idą do kina, idą na rower, idą na rolki, umawiają się na wspólny koncert, na jakąś imprezkę, na wspólne tańce, na wspólny, nie wiem, jakiś grill i wspaniały czas, nie wiem, planszówki i tak dalej, i tak dalej. Co kto lubi, a ty siedzisz w domu i płacisz cenę. Siedzisz w domu, chcesz tam być, chcesz tam z nimi być, chcesz się bawić, chcesz zażywać rozrywki, ale mówisz, Boże, ja Cię tak kocham, że ja pragnę Ciebie znaleźć, ja chcę Ciebie więcej, ja chcę Twojego błogosławieństwa, ja chcę do Twojego doświadczenia, ja Ciebie chcę szukać.
To jest płacenie ceny za bliskość Bożą. Twój wysiłek. To nie jest tak, że Bóg ci nie da, jeśli ty się nie wysilisz. Ale jeśli ty chcesz naprawdę więcej, ty chcesz być naprawdę bliżej Boga, to patrz na świętych. Patrz na historię świętych, te, które są opisane w książkach, ogólnodostępnych. Zobacz, ci ludzie musieli umierać dla samych siebie. Oni musieli się zapierać siebie. Oni musieli walczyć ze sobą dosłownie do krwi, żeby nie odpowiadać złem za zło. Pomyślmy sobie o ojcu Pio, o świętej Faustynie i o innych świętych, którym przełożeni, współbracia, współsiostry, czyli ludzie w kościele, ludzie, którzy powinni być pełni miłosierdzia i miłości, po prostu im nie wierzyli, szydzili z nich. Przełożeni, którzy odsuwali ich od mszy świętej, od sprawowania tam jakichś religijnych czynności, tak to nazwijmy, którzy im odbierali, na przykład jak ojcu Dolindo czy ojcu Pio, odbierali możliwość spowiadania ludzi, kiedy oni wiedzieli, że ich zadaniem jest ratowanie dusz, albo nie mogli sprawować mszy świętej. Pomyślcie, jakie to musiało być straszne dla osób, które wiedziały, że to jest ich główne zadanie, że to jest ich misja życiowa, ich powołanie. Wiedząc, że oni w wierności Panu Bogu muszą podporządkować się przełożonym ziemskim, co to jest napisane w Słowie Bożym. Żebyśmy byli posłuszni ziemskiej władzy. Ziemska władza to na przykład twój przełożony, twój szef, twoja szefowa. Być może człowiek, którego nie lubisz, nie szanujesz, ponieważ on nie szanuje innych. Ale wiesz, że jako człowiek Boży musisz go darzyć jakimś szacunkiem. Musisz zachowywać się w sposób, który pokaże Chrystusa, mimo że tego człowieka możesz wcale nie lubić. Ale z wierności Panu Bogu, ze świadomości tego, że Jezus chce, żebyś był posłuszny władzy ziemskiej, czyli swojemu szefowi czy szefowej, ty się starasz, wiesz, że cię upokarza, wiesz, że jest wobec ciebie niesprawiedliwy, że się na przykład posługuje tobą, żeby nie wykonać swojej pracy, że cię wykorzystuje, ale ty to robisz, godzisz się, bo wiesz, że Chrystus patrzy. To jest wierność. Dobra, z dobrych rzeczy chcę ci powiedzieć, jeszcze to nie jest koniec. Chcę ci powiedzieć, że wracając do powołania, o tym, odpowiadając na te komentarze, że ja nie wiem, co Bóg do mnie mówi, ja nie wiem, do czego jestem stworzony, ja nie wiem, do czego jestem powołany. To jest bardzo proste. Patrz, to jest Biblia. Ewangelia Świętego Marka, rozdział 16, od 15 do 20 wersetu. Posłuchaj. To jest powołanie twoje, moje i każdego z nas.
I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk, jeśli by co zatrutego wypili, a nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. To jest Twoje powołanie, to jest moje powołanie. Pierwsze, pierwsze i najważniejsze. Czyli cokolwiek będzie w Twoim życiu, cokolwiek da Ci Bóg. Czy będziesz miał powołanie do kapłaństwa, czy będziesz był powołany jako siostra zakonna, czy będziesz powołany do małżeństwa. Czy jest tak, że w związku z swoim stanem zdrowia nie jesteś powołany do małżeństwa, ponieważ nie jesteś do tego zdolny? Albo może ludzie cię tak skrzywdzili, że nie jesteś w stanie wejść w małżeństwo. Czy jesteś osobą konsekrowaną? O. Jakakolwiek jest twoja droga, cokolwiek Bóg ci da, pierwszym twoim powołaniem jest właśnie to, co mówi Ewangelia Marka. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. To znaczy tak, że ty nie musisz teraz jechać do Afryki, do Brazylii, do Chin albo gdziekolwiek indziej i ewangelizować całego świata. Być może Bóg cię pośle do twojej pracy albo postawi cię wśród sąsiadów. Pamiętaj, że takie możliwości, jakie ty masz, takie siły, jak ty masz, Bóg może pobłogosławić i tym właśnie się posłużyć dla nawrócenia innych ludzi. Ale ty nie musisz myśleć sobie w ten sposób, ja jestem gorszy, bo tamten jeździ i ewangelizuje po całym świecie i co chwilę podróżuje w jakieś niesamowite miejsca i jest bardziej powołany niż ja. Nie. Dla każdego z nas jest zadanie. Każdy z nas ma misję. I pamiętaj, że tak jak ty masz możliwości, Bóg cię wykorzysta w tym miejscu, w którym teraz jesteś. To nie jest tak, że jeśli jesteś w rodzinie, wśród sąsiadów i w pracy i sobie myślisz, że jesteś bezużytecznym sługą, bo nie jeździsz, nie ewangelizujesz, nie biegasz po scenie z mikrofonem i nie masz kolejki 1000 osób, która ustawia się do modlitwy wstawienniczej właśnie do ciebie, to ty jesteś w tej sytuacji kimś gorszym niż taka osoba, która ma taką służbę. Nie. Ty jesteś powołany do tego, żeby ewangelizować być może w twojej rodzinie, być może wśród twoich sąsiadów, być może w twojej pracy. Patrz na to, nie szukaj innych osób. Ty już jesteś wśród ludzi, jesteś we wspólnocie ludzi, którzy potrzebują Chrystusa.
Jesteś powołany do głoszenia Jezusa Chrystusa i Jego Ewangelii w miejscu, w którym jesteś tu i teraz. I uwaga, twoje głoszenie to ma być nie tylko mówienie ustami o Jezusie, o tym, co On dla ciebie zrobił, czy o jakimś świadectwie uzdrowienia, którego być może doświadczyłeś, czy świadectwie dotknięcia twojego życia przez Boga, ale to mają być konkretne uczynki, które ludzie mają widzieć w pierwszej kolejności. Czyli ja żyję tak, tak się zachowuję, tak mówię, tak pracuję, tak działam w codzienności, jakby Chrystus mnie widział, bo tak rzeczywiście jest, ale jednocześnie mam to robić w taki sposób, żeby ludzie niewierzący wokół mnie, którzy mnie widzą, myśleli sobie, kurczę, coś w nim jest niesamowitego, on żyje w tak niesamowity sposób, ja chcę wiedzieć, co on ma takiego, że on jest taki szczęśliwy, że jest taki promienny. Chcę to, co on. To jest nasze pierwsze powołanie. Nie wpadaj w popłoch, jeśli nie wiesz, co masz robić. Nie wpadaj w popłoch, kiedy nie wiesz, czy Bóg chce cię do kapłaństwa, czy może do małżeństwa. Módl się o to wszystko, rozeznawaj, możesz wejść do wspólnoty, czytaj Słowo Boże, módl się na różańcu, módl się z kimś znajomym, módl się w małżeństwie, z żoną, z mężem, z dziećmi, czytaj Słowo Boże codziennie. Szukaj, czytaj jakieś dzieła mistyków. W tym wszystkim jest Pan Bóg, przez to wszystko Pan Bóg działa. Pamiętaj, co jest twoim pierwszym powołaniem, a potem po prostu szukaj. Pamiętaj, że jeśli Bóg będzie chciał dla ciebie tej konkretnej rzeczy, to On ci w tym pobłogosławi, nawet jeśli będzie w tym dużo przeszkód. On chce współdziałać z tobą dla twojego dobra, On będzie ci dawał łaskę i to tak jak zawsze mówię, chyba we wszystkich moich filmach, że z jednej strony mają być nasze ludzkie możliwości i to, co my jesteśmy w stanie po ludzku zrobić, po prostu. A z drugiej strony jest łaska Boża, czyli kiedy ty się modlisz i robisz to, co możesz, to może się udać. To jest takie złączenie. Łaska Boża i ludzkie możliwości. To jest takie połączenie. I jeśli to się udaje i to prowadzi do dobra twojego i innych, to jest to bardzo duże prawdopodobieństwo, że jest to wola Boża dla ciebie i twojego życia. Ponieważ pamiętaj, że ty na ziemi nie jesteś tylko dla siebie i dla swojego szczęścia. Ty jesteś powołany, masz misję, masz konkretne zadanie i Bóg zabierze cię do domu, czyli do nieba, dopiero wtedy, jak ty ją wykonasz. Także nie trać czasu na jakieś głupoty i próbuj płacić tą cenę za to, żeby być Bogiem, żeby Boga szukać, żeby zrozumieć Słowo Boże. Jak? Codziennie, czy ci się chce, czy ci się nie chce. Codziennie, czy rozumiesz Słowo Boże, czy nie. Codziennie, czy Bóg ci daje odpowiedź na twoją modlitwę w sposób zrozumiały, czy nie. Czytaj Słowo Boże, czytaj Biblię, bo to jest pierwsze źródło Słowa Bożego, to jest pierwsze źródło dialogu człowieka z Bogiem.
W ten sposób możesz się dowiedzieć, co Bóg mówi do ciebie, czego od ciebie oczekuje. Jeśli nie wiesz, jak żyć, jeśli nie wiesz, czy coś jest dobre w twoim życiu, czy złe, czy to się podoba Panu Bogu, takie konkretne postępowanie twoje, czy nie. Czytaj Słowo Boże. To jest instrukcja obsługi. Ja wiem, że to jest naprawdę sporo do przeczytania. 1429 kartek mam tutaj. No to nie jest tak, że wiecie, codziennie czytam bardzo dużo. Ale czasami Bóg przemawia przez jeden malutki fragment. Na przykład, teraz mi się otworzyła Biblia na Izajaszu. Ulubieniec Pana spełni Jego wolę. Biorę to słowo dla siebie, ponieważ z jednej strony zobaczcie, ile w tym zdaniu jest miłości. Ulubieniec Pana. I kiedy pomyślę sobie, że jestem ulubieńcem Pana Boga, ulubienicą, że On mnie tak mocno kocha, że da mi wszystkie potrzebne łaski, żebym ja spełniła Jego wolę. Czy to nie jest cudowne? Bo jednocześnie musimy wiedzieć, że Pan Bóg nas prowadzi do spełnienia Jego woli, nawet jeśli jest dużo przeszkód w naszym życiu, kiedy dzieją się różne trudne rzeczy, bo w życiu każdego z nas tak się dzieje, to jednak On nas doprowadzi do tego, żeby spełniła się Jego wola w naszym życiu. A kiedy się spełnia wola Boża w życiu człowieka, to on jest człowiekiem, właściwym człowiekiem, na właściwym miejscu i jednocześnie jest najbardziej spełniony w swoim życiu. Bóg chce dla ciebie szczęścia. Po to jest Słowo Boże, żebyś je czytał, bo to jest instrukcja tego, jak spełnić wolę Bożą, ale też jak być szczęśliwym. Ja Cię zachęcam do tego, żeby czytać Słowo Boże, bez względu na to, w jakiej sytuacji w tej chwili jesteś. Ja Ci dziękuję bardzo, że wytrwałeś aż tutaj. Wiesz, że ja lubię dużo mówić na temat Pana Boga, tej relacji z Panem Bogiem. Mam nadzieję, że też przez te moje słowa, przez to moje gadulstwo Pan Bóg działa. Dziękuję Ci za Twój czas poświęcony na obejrzenie tego filmu. Jeśli uznasz, że ten materiał jest wartościowy, to proszę Cię, udostępnij go. A jeśli dasz mi tam łapkę w górę, czy zasubskrybujesz, czy dasz mi komentarz, to pamiętaj, że każde z tych działań przyczynia się do ewangelizacji, do tego, żeby ten film dotarł do kolejnych osób, które być może szukają Pana Boga, które nie wiedzą, jaka jest ich misja, jakie jest ich powołanie. Ja będę Ci bardzo wdzięczna za te małe działania, które przyczyniają się do wielkich rzeczy, bo być może Twoje kliknięcie sprawi, że ktoś znajdzie drogę do Boga i się nawróci. A to jest właśnie nasza misja. Pamiętajmy o tym. Jeszcze raz dziękuję za Twój czas i do zobaczenia w kolejnym filmie. Myślę, że już za tydzień.